Próbówkach i mieszalnikach udało się znaleźć ratunek dla niezliczonej liczby kobiet na całym świecie. Z pracy polskich onkologów wynika, że bardzo skuteczne w leczeniu raka piersi jest, uwaga, usuwanie jajników i jajowodów. U kobiet, które mają raka piersi i są nosicielkami mutacji genu B R C A jeden, usunięcie jajników zmniejsza ryzyko śmierci w ciągu dziesięciu lat po zachorowaniu aż o siedemdziesiąt procent.
Jest to kolejna odkryta karta dla nosicielek mutacji B R C A jeden, jak je lepiej prowadzić, jak lepiej, że tak powiem, tej pacjentce zaproponować inne leczenie.
Do tej pory raka piersi onkolodzy leczyli tradycyjnie, podając chemioterapię lub radioterapię oraz, jak była taka konieczność, usuwając pierś. Teraz okazuje się, że bardzo skuteczne w tym leczeniu jest usunięcie jajników i jajowodów. Badania międzynarodowego zespołu, w którym pracowali Polacy, trwały ponad dziesięć lat i objęły kilka tysięcy kobiet.
To jest obserwacja unikalna, niezwykle ważna i dlatego bardzo prestiżowe, specjalistyczne czasopismo amerykańskie onkologiczne Journal of Clinical Oncology właśnie tą pracę przyjął do druku i ona się w ciągu najbliższych kilkunastu tygodni ukaże. Wersję.